A wszyscy widzą nasze cierpienie!
Dosyć! Miałeś chyba czekać.
Czekaliśmy dwadzieścia lat! Mamy dość czekania! Zresztą daję im poczuć to, co nadejdzie!
Gdyby nie ja, nie miałbyś takiej okazji. To, co czeka ich tu, na Helganie, to moja zasługa, pamiętaj.
Może następnym razem policzę do dziesięciu.
Nie martw się. Ciągle jesteś dla mnie użyteczny. Gdy przyjdzie czas, będziesz musiał dostarczyć broń.
To zaszczyt. A kiedy będzie gotowa?
Wkrótce. Jest tu mała myszka. Ciężko pracuje. Tak, Wektaninie. Masar nie marnuje swojego talentu. Tylko że teraz skupia się na zniszczeniu innej rasy. Twojej. Tak lepiej. Widzisz, tak kończy się wysadzanie obiektów. Ktoś zaczyna węszyć, szukając odpowiedzi.
Dokończ zlecenie, zabójco! Okryjesz się wielką sławą!